To się przyłóż.
Wiemy, jak zadbać o ciało. Regularne ćwiczenia, wizyty u lekarza, a nawet ćwiczenia z lekarzem. Lecz warto pamiętać, że trzeba też zadbać o głowę. Pomaga w tym hobby, rozmowy z bliskimi lub chwile na łonie natury. Najlepiej połączone z hobby. Pamiętaj, zdrowa psychika to zdrowy człowiek. Wyszukaj profesjonalną pomoc w swojej okolicy na stronie mental health is health kropka t v.
Kręcimy.
Ten serial jest
zabawny, wzruszający, straszny.
Czyli po prostu
Ubaw popachy. Buduję reaktor jądrowy. Fajnie, ja jem chrupki na obiad. O tym, kim jesteś, decydujesz tylko ty, jako bohater swojej historii. Mów ser. Ser.
Młody Sheldon w Comedy Central.
Sponsorem programu jest producent leku Diosminex Max na ból nóg, obrzęki i żylaki.